No kurna, jakiego ty masz farta!
Jak go skosiło, widziałeś? Aż się przewrócił.
Nie.
Co jest?
Kurna, nie tam.
No nie wybija. Sędzia Marsjanin, kurde.
No kurna, podaj szybciej, nie trzymasz tą piłkę przy dupie. Jakie szmaty to są. Kurna, ten flet nic nie gra.
Dwa strzały.
Jak, jak stoją w obronie.
Tak cię zniszczę. Jesteś nikim.
Tak, jestem nikim, dobra.
No dobra, no strzelił gola. Zera min-, zerowa minuta.
A strzel gola, za czym co się stanie.
No i kurde, jakaś minuta wyskoczyła mi, w zerowej minucie strzelił gola, co jest?
Czysta. Pierwszy, tutaj nikogo nie ma.
Czy jak ja, ja będę chciał strzelić? No graj.
Ty możesz na tym pieprzonym padzie piłki dobre dawać, a ja kurna na tym klawiaturze to ci mogę postać pitola.
No to dawaj.
No.
Przechodzę jak przez tyczki, w ogóle nikt nie atakuje.
Ale tutaj inne.
Widzisz, ty kurde masz piłkę, bo ja na tego nie mogę.
No numerycznie możesz.
Ja kurna uważaj, bo ci będę sięgał.
Nie wiem jeszcze jakiś.
<laughs>
I tak jesteś ciotą, bo nie umiesz grać na padzie dobrze.
No i co?
Czy jakieś triki chociaż zrobił ładnie, kurna.
No robię, czasem jakieś wyjdą.
A. Ja pierwszy, jeszcze dalej trzeba było dośrodkować.